Siemanko, jestem Dominik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku zabiorę was do Doliny Strążyskiej. Także jeżeli takie odcinki wam się podobają, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Wchodzimy do Doliny Strążyskiej. Jak przed chwilą mogliście zauważyć na oznaczeniach szlaków, na poranę mamy 40 minut. A jakbyśmy chcieli iść tą trasą na Giewont, to mamy 3 godziny. Oczywiście tutaj po lewej stronie macie toalety przy wejściu do parku. Bilet kosztował 9 zł, jest to cena biletu normalnego. Ulgowy jak zawsze kosztuje tutaj połowę, czyli 4,50 zł. A my kierujemy się dalej w stronę Polany Strążyskiej i na końcu prawdopodobnie dojdziemy do wodospadu Siklawice. Cała dolina ma długość około 2,5 km, także jest to bardzo krótka dolina tutaj w polskich Tatrach, w polskich tutaj górach. Także pomału zmierzamy w stronę Polany Strążyskiej. Ja oczywiście będę wam pokazywał tutaj przepiękne widoki. Zachęcam też na wejście na mojego Instagrama. Tam macie oczywiście wszystkie informacje na bieżąco. A tutaj macie opis doliny.
Także pomału kierujemy się w stronę Polany Strążyskiej. Tak jak mówię, podcast macie 40 minut takim no tempem, zobaczymy. Ja będę starał się iść takim średnim tempem. Także zobaczymy, ile nam to zajmie. Wzdłuż tutaj całej Doliny Strążyskiej płynie sobie potok o tej samej nazwie.
Dochodzimy już pomału do Polany Strążyskiej. Aktualnie po lewej stronie możecie zobaczyć drewniane domki. Jest to taki symbol Doliny Strążyskiej. Bardzo często są one umieszczane na magnesach, na widokówkach. Za chwilę oczywiście podejdziemy bliżej i pokażę Wam to z bliska, jak te domki wyglądają. I tak z bliska właśnie wyglądają te domeczki. I już pomału właśnie dochodzimy do Polany Strążyskiej. A tak tutaj wygląda podejście do tych właśnie, tego widoczku na te drewniane zabudowania. Szlak jest oczywiście wyznaczony tutaj takimi chorągiewkami, takimi linami. Oczywiście z oznaczeniem Tatrzańskiego Parku Narodowego.
A tutaj mamy jeszcze taką skałę. I tam właśnie za nią są te domki. A my podążamy dalej ku Polanie Strążyskiej, a następnie wodospadowi Siklawiec. Jak dobrze oczywiście to wymawiam. A jak nie, to możecie mnie poprawić tutaj w komentarzu. Ja oczywiście z tego miejsca serdecznie Was zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Będziecie dostawali też powiadomienia, jak tylko nowy odcinek pojawi się na kanale. Także myślę, że to jest warta rzecz. Mi w ten sposób też pomożecie wbić moje wymarzone 1000 subów jak na razie. Także co, kierujemy się dalej. Zapraszam na kolejne przepiękne widoki z Doliny Strążyskiej. Powiem wam, że tak tu jest tutaj pięknie. 9 zł kosztuje wstęp. Tak samo jak do innych tutaj dolin, czy innych atrakcji właśnie Zakopanego, które znajdują się w lasach, jakieś szlaki i tak dalej. Wstęp do parku zawsze kosztuje 9 zł. A tutaj właśnie mamy oznaczenie i mamy opis, że oczywiście znajdujemy się, tak jak wam powiedziałem przed chwilą, na Polanie Strążyskiej, która jest położona na wysokości 1029 metrów nad poziomem morza. Tutaj w prawo możemy dojść do Doliny Małej Łąki i oczywiście też do Giewontu. Na Giewont mamy 2 godziny 50 minut, Dolina Małej Łąki godzina 10. Tutaj w prawo. Droga pod regrami, czyli do wejścia do doliny tutaj jest według tego drogowskazu 35 minut, a mi droga zajęła, powiem wam, dokładnie 41 minut. Tak jak wam pokazywałem na początku, tak właśnie wyszło. Także opisy są tutaj właściwe. Także nie wszędzie, na wszystkich szlakach są inne oczywiście. Tak jak widzieliście, jak byłem na Morskim Oku miesiąc temu, tutaj wam przypnę kartę, tam weszłem szybciej niż wskazuje na to znak. Ale tutaj na Dolinę Strążyską do Polany Strążyskiej doszedłem zgodnie z czasem. I tak tutaj prezentuje się Polana Strążyska, położona na wysokości 1029 metrów nad poziomem morza. Tu oczywiście macie bar, możecie sobie coś kupić do jedzenia, a także do picia. Oczywiście macie też toalety.
A to miejsce nazywa się herbaciarnia. Oczywiście chodzi mi tutaj o ten punkt sprzedaży.
Popa.
A my kierujemy się dalej w kierunku wodospadu. I tutaj ostatni rzut oka na przepiękny wodospad Siklawica. Ja tutaj doszedłem w 7 minut. Szlak wyznaczał czas 15, także jestem o połowę szybszy od czasu wyznaczonego przez osobę, która ten czas tutaj właśnie wyznaczała. A my kierujemy się właśnie już z powrotem ku Polanie Strążyskiej, a następnie ku wyjścia z Doliny Strążyskiej. Także co, moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki wam się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.